Ostatnio to, co robiliśmy, to było zabijanie smoka, które było zajebiście nieopłacalne. I ojejku. I, i miałem crasha wtedy. A jaki etap jest? W tym momencie <clears throat> kończymy Liurnię. Mniej więcej kończymy Liurnię. Dzisiaj skończymy Liurnię na pewno i pójdziemy już do Caelid, z tego co widzę. Chociaż no, będziemy jeszcze do Liurni wracać, z tego co widzę, parę razy. Na ten moment kolejna rzecz, która jest na liście. Siemanko Jojo, jakie masz pytania? Kolejna rzecz, jaka jest na liście, to żeby zrobić ten dungeon. Tam jest dość ważna rzecz do Lorrana, do, do, do wątku Fi, czy nie? Czy, czy, czy Rani? Czy dziś stream dwie godziny dłużej i jutro? Tak, dokładnie tak. To pisałem na tym, na, i na Discordzie, i na YouTubie, że dzisiaj zrobimy dłuższe streamy, sześciogodzinne. Z racji tego, że nie było wczoraj, więc koniec końców wyjdzie i tak, że dwanaście godzin w tygodniu zrobimy, nie? Tylko że jedyna taka rzecz, którą zaznaczyłem, to jest to, że być może pogramy cztery godziny w Elden Ringa, a później dwie godziny pogramy w Diablo cztery, bo wczoraj wyszła beta... A, ła, zapomniałem o was. E, he, he. Wczoraj wyszła beta Diablo cztery, fuck, dla osób, które zrobiły preorder. Ja zrobiłem preorder, e, więc no nie, nie będę ukrywać, że bardzo chętnie bym wykorzystał e, tą betę, żeby sobie w nią pograć, bo no specjalnie ją kupiłem po to. Teraz ja muszę być na dole, nie? Dobra, słyszałem, że witałeś, ale jeszcze raz dobry wieczór. Dobry wieczór, Józef. Jesteś wybawieniem dzisiaj, jak rzadko kiedy, Remczak. Wybawieniem? Dlaczego wybawieniem? E, no ja jeszcze wrócę do tematu tego, Diablo. E, by, no, bo ta beta trwa tylko trzy dni. Teraz. E, w przyszły weekend jest znowu, e, w tym razem już nie dla tych, którzy robili preorder, tylko dla wszystkich. E, no ale to są tylko trzy dni, łącznie sześć, sześć dni. To jest mało czasu. <laughs> Ja się dzisiaj obudziłem od, po dwunastej, dwunasta trzydzieści dopiero wstałem. E, no ale mówię, to dlatego, że ja wróciłem do domu około szóstej rano, więc... Yy, więc no. <laughs>
Uzyw podkreślenie, dobra to już tu napiszę, żeby wykorzystać, od wczoraj biję Foreskin duo bez spania.
O fuck.
D.
Ja pierdzielę. Dobra. Olałbym chyba tego gościa. Z niego ten set dropi, nie? Jakby nie miał tarczy. Czy jest coś, co jest magiczne? Zajebiście. Czy jest coś, co jest, co jest magiczne i przebija się przez tarczę? Ja pierdolę, jeszcze teleportę. No. Jaki dodatek polecacie pierw zacząć w D S dwa? E, chyba najlepiej w takiej kolejności, jakie wychodziły z tego, z tego, co kiedyś ja się pytałem ludzi, pamiętam. Nie, nie chce mi się, on się teleportuje. <laughs> Fuck that. E, ale ja zrobiłem też całkiem inaczej. Ja przechodziłem tak jak, tak, tak jak klikałem, tak, tak grałem po prostu. I ja pierwszy przeszedłem lodowy, później przeszedłem smokowy, a później ten trzeci.
Kindor, udało mi się zebrać wszystkie Soulsy od From, czyli Sekiro, trylogię Dark Souls, Demon Souls i Bloodborne.
Nie idź za mną, no co za... Ech. Ech.
Daj plecki. Fuck. Miałem być backstab. Ale będę dzisiaj lamić, Boże, to będzie straszne po prostu. A właśnie, bo miałem wam coś jeszcze pokazać. Nad czym pracuję dla was tutaj. Żebyście mieli na co punkty wydawać. Ale to muszę najpierw tego typa zajebać. Albo, albo dać mu się, dobra, niech mnie zabije, nie chce mi się go bić. Grasz Residenta Evil cztery stary, bo lepsze niż nowe? Nie, come on, nowe po prostu jeszcze nie wyszło. <laughs> Po prostu ich nie usypiam. E, a, okej, okej. W taki sposób bez spania, rozumiem. Myślałem, że od, od wczoraj próbujesz ich ten, bez pójść samemu spać się zabić. <clears throat> I zgon. Udało mi się zebrać wszystkie Soulsy od From, e, czyli Sekiro, Trylogię Dark Souls, Demon Souls i Bloodborne. O proszę, no to bardzo dobrze. To jest kolekcja, która wystarcza na setki godzin, <laughs> tak naprawdę. A nad czym ja pracowałem ostatnio? Dwa dni temu poszedłem spać późno, o trzeciej w nocy. E, I nie byłem wcale <laughs> poza domem tego dnia. E, bo bawiłem się z jedną rzeczą, mianowicie chcę zrobić e, i zrobiłem teoretycznie, tylko muszę to jeszcze podłączyć pod tego, e, pod punkty. Już wiem, jak to zrobić, a to jest dość ważne, bo to nie jest taki pstryk. Tego nie pozwala Twitch robić tak po prostu, trzeba mieć specjalny program i go napisać trochę kodu. Generalnie mamy coś takiego. Jest druga kamerka, mm, która <laughs> odpowiada za filtry ze Snapchata. E, więc możemy sobie zrobić na przykład tak. E, I chcę zrobić, żebyście mogli sobie za punkty na przykład zmienić mi kamerę na, i nie wiem, trzydzieści sekund na przykład, albo na minutę. E, <laughs> I tak to będzie wyglądać, plus minus, nie? Tylko że jest masa tych filtrów, które mi się podobają, e, ale e, ja na początku chciałem zrobić tak, żeby ten, żeby na każdy filtr była osobna nagroda, ale jest tyle fajnych filtrów, że po prostu e, no ciężko się zdecydować, <laughs> co wybrać po prostu. Więc no, tak to wygląda w ten sposób. I jest też U W dla tych wszystkich was, którzy kochacie ten, e, no, <laughs> no dobry wieczór. <laughs> Lemczak? Czemu Lemczak? To znaczy, że Lemczak. A lem, lemon, okej.
Pod zero Wbijam na live'a, tam Remechak zmienił się w kota.
<laughs> Dobry wieczór.
Witam wszystkich.
I druga sprawa jest taka właśnie, że <clears throat> nie da się tego zrobić z główną kamerką, którą mam tutaj, dlatego musiałem GoPro moje podłączyć. W końcu się do czegoś przydało po wielu latach. Dobry wieczór Wschód, siemanko. I dobry wieczór Podol. I problem jest taki, że ja nie mam takiej baterii specjalnej, tak zwanej dummy baterii, która by się nie rozładowywała, nie rozładowywała nigdy. I boję się, że po prostu to, to padnie. Padnie bateria i zobaczymy, zobaczymy pod koniec streama, czy ciągle będzie działać, czy ciągle będzie włączone. A to jest fajne, bo tu mogę działać ogniem. No, to mi się podoba. Także no, Tym się bawię aktualnie. I to postaram się, żeby jutro już działało, e, ale nie obiecuję. Dobra. E, umarłem. Teraz mogę wydać moje dusze w końcu, e, bo zapomniałem, że <laughs> halo, to nie jest S L jeden run. Platynka w Wolongu? No nieźle. Dobra, co ja, co ja robiłem? Ja chciałem więcej inta mieć, nie? Bo o, ja nie mam nawet na level. czternaście tysięcy pięćset mnie kosztuje. Fuck. Eee, weźmy trzy takie. O, za dużo. Okej. Kurde, grałem w zeszłym tygodniu w Dark Souls trzy i teraz ciągle próbuję wejść w interakcję ze wszystkim, klikając zły przycisk. <laughs> Kuźwa. Dobra, jeden level w Inta i mamy pięćdziesiąty w końcu. Diablo napierdalasz se? O, ja też, te, też grałem przed streamem, ale koło siedemnastej wyłączyłem i stwierdziłem, no nie no, muszę się przygotować. Najgorsze jest to, że ja jestem pewien, że ja w ten weekend nie pośpię sobie długo. <laughs> Bo nie dość, że jest y, ta beta Diablo, którą bardzo chcę pograć, y, to dzisiaj streamuję sześć godzin. sześć godzin streamu wiąże się nie tylko z tym, że dwie godziny dłużej będę streamować, tylko też z tym, że prawdopodobnie będę y, edytować <laughs> tak z dwie godziny dłużej. E, więc y, to będzie, to będzie weekend bez snu. Tak coś czuję. Dobra, trzymamy manę, bo tu są dwa bossy w tym dungeonie. Więc wolałbym nie... O fuck. Halo, przecież jebłem mu! Nie wstawaj! No jebnę! Ja pierdolę. Aha, ja nie mam żadnych potionów na manę nawet, tak? A czekaj, bo... Fuck, zapomniałem... Zapomniałem, że oni mają pieprzonego nekromantę, który ich wskrzesza. Okej. Okay. Jaki lore w planie teraz? Teraz robimy tego dungeona konkretnego, żeby po pierwsze summonować D przy bossie. I z tego bossa nam też dropi dość ważny item, który będzie potrzebny do questa Rani albo Fi. Ja nigdy nie pamiętam. Taki, takie, taka, taka, taki tatuaż pod oko. No Man's Sky jest jednym z lepszych gier z otwartym światem? Być może. Ja nie grałem. Ja z No Man's Sky kojarzę tylko dlatego, że, że deweloperzy zrobili w chuja graczy. Na początku przynajmniej. Wiem, że później gra się dość mocno poprawiła, ale... No początkowo nie było to dobrze, nie? Dobra, zbieramy to. Nie, a co do Diablo, to rzeczywiście to, co Bulbi pisze, że <laughs> ja myślałem na początku, że kurde, coś tak... Niby mam te sześćdziesiąt klatek, ale czasem są takie ścinki, czasem takie skoki klatek, że to jest masakra, takie spadki w sensie w dół, nie? Dziwnie to momentami działa. Oni też mają swojego nekromantę. Dobra, to trzeba się do góry bić, nie? Żeby do tego bossa dojść, do którego, ała, ja chcę dojść. Boże, jaki ja wpierdol dostaję.
Umrzesz? Umrzesz, dobrze. Cały wszechświat można zwiedzić. Pokaż staty, zaraz pokażę. Tylko dojdziemy do bezpieczniejszego miejsca. E, ale jeśli chodzi o wszechświat w No Man's Sky... E, ała, ała. E, to problem był z tego, co pamiętam, taki, że e, rzeczywiście można było zwiedzić wszechświat, ale te wszystkie planety były puste mocno. A, a jak nie były puste, to każda z nich była do siebie mocno podobna. E, nie wiem, jak to się zmieniło, właśnie mówię, później po, po update'cie. Zakładam, że poprawili, bo z tego, co słyszałem, to naprawdę fajnie ta gra teraz już po tych wszystkich patchach, które wprowadzili, e, wygląda. Przestań rolować, ty kurwo. Dobra, fuck that. Ja po prostu sobie... A nie, bo ja tu muszę... Mm, a, mm, a. Muszę i tak to zrobić. Dobra. Czemu jak on staje, to nie mogę mu nic zrobić? Nie lubię. O, aha, myślałem, że umarł. <laughs> Dobrze. A staty mam słabe. Nie podoba mi się w tym runie to, że ja tak robię w ten sposób, jak to robię, bo mam mało H P. Dla mnie jedna z najważniejszych statystyk zawsze na samym początku runa to jest napierdolić dużo H P, tak do czterdziestu najlepiej. E, a staty wyglądają tak, no trochę ten, nie, nie widać za mocno. Może jak pokażę tu, o, tu macie po prawej stronie. Poprawili grafikę. Grafika grafiką, nie? Ta, ta gra ma ładny styl po prostu. Słabo, no słabo. <laughs> Słabo. Ale na razie lepiej nie będzie. Zmieńmy sobie rzeczy. Tak, energia zawsze jest fajna, to potrzebuję, żeby używać ra rapiera? Nie, nie potrzebuję już. A to mi H P daje, nie? Wiary nie potrzebuję. Co, co mi się przyda na tym bossie tutaj? Ataki z wyskoku, trafienie... O... Zwiększy mo moc czarów, tak. To to się na pewno przyda. I zwiększa... Okej. Dziękuję, Waxian, za, za followka i siemanko. Dobry wieczór. W Elden Ring zostało mi Maliketh, pozostali bossowie, Hoarah Loux, Radagon Bestia, jeden legendarny talizman. Aha, po Mal Malikecie dostępny i trzy zakończenia ogarnąć za jednym podejściem i platynka. No można, znaczy tam, w sensie na, na kopiowaniu save'a, tak? Ale masz głos, mordo, zajebisty. Dzisiaj mam przepity głos mocno. Dzisiaj mam zajebiście przepity głos, bo wczoraj piłem do, dzisiaj do szóstej rano. <laughs> Więc no, dzisiaj, dzisiaj mam skacowany głos i tak będę brzmieć pewnie jeszcze przez najbliższe <clears throat> trzy godziny. Dopóki, dopóki nie stracę głosu radiowy normalnie. Ojej, bo się zaczerwienię. Stop with the compliments. Dobra, to jest ten pan, którego muszę zajebać. Niech przyjdzie D. Niech, niech przyjdzie D, halo D. Kurwa, ja nie mam tych soczków na manę, zapomniałem. Halo, nie, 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 idź do D. Mnie nie ruszaj. Ja tu jestem tylko po to, żeby pomachać różdżką. Okej, i tyle, jeśli chodzi o manę. Kurde. Ten stolik tutaj. Okej, oblodzony.
Nienawidzę tego bossa, bo on jest za szybki po prostu. O kurwysyn. No nie! Czemu na mnie... Kurwa. <laughs> eee. Odłączenie od neta i potem pobraniu kopii z chmury. O Jezu, to aż tak mocno trzeba ten naokoło chodzić? Znaczy chodzić. Robić na tym? Czekaj, muszę kamerkę niżej. Aż tak trzeba naokoło chodzić, żeby to zrobić w tym? Na, na PlayStation? Do tego grasz w Eldena, to już jest chyba idealnie. Ojej. <laughs> Tak, na tym streamie, jak ktoś jest pierwszy raz, to ja gram tylko w Souls-like'i tak naprawdę, nie? Bardzo rzadko się zdarza, że włączę coś innego. No od premiery Elden Ringa praktycznie tylko w to gramy. Było, było parę runów innych. Sekiro na przykład, czy w Dark Souls trzy. E, ale to dość mało. Dość mało. Czekaj, muszę do góry, stop. I muszę D znowu. O nie! Kurwysyn. Ugh. Da, no nie. A. Poczekaj. Poczekaj. Do góry, do góry mnie podnieś, podnieś mnie. Kurwa. Eh. <laughs> E, chyba muszę jednak tych pieprzonych. Mam za mało H P, żeby tak gridować i, i omijać wszystko. Nienawidzę robić N G plus w Soulsach, żeby zrobić platynę. Ja też nie. Znaczy, szczerze mówiąc, ja chyba mam około tysiąca gier łącznie we wszystkie Souls-like'i, ponad chyba, bym, jakby się zliczyło. Włącznie z tym, co grałem na Piracie kiedyś dawno temu w Dark Souls jeden, ale chyba ze dwa razy tylko poszedłem we wszystkich grach na N G plus. To jest temat, który dość często wraca u mnie na streamie, ale ja na przykład nie lubię N G plus grać. Praktycznie nigdy. Ja zazwyczaj wolę zacząć nowy run, nową postać i od samego początku tworzyć coś nowego. Uwielbiasz ten moment? Który moment? Jeszcze pięciu gier ci brakuje do platyny. Gier czy achievementów? Żeby skończyć z Soulsami, halo! Au, no i jeszcze headshot, zajebiście. Gdzie jest ten D, kurwa? Już nie mogę go summonować? Mogę. Jaki ja mam w ogóle ten soczek w tym? A, stamina i leczenie. Muszę, muszę jakieś te łe... Fuck, łezki pozbierać. Miałem plan, żeby dzisiaj sobie też yy, w końcu zobaczyć, jakie są spele w ogóle w tych miejscach, w których już byłem. Znowu nie mam soczku na, na, na manę. Fuck. Idź na D! B, D, nie mnie! No, idź, idź D. Idź D. Nie strzelam, bo będzie rolować i unikać. Dobra, ostatni strzał. Fuck.
No, D. Podchodź. Myślałem, że na mnie skoczy. O nie! Kurwa, żeby on D nie zabił przypadkiem. Bo jak on zabije D... Tak. Okej, D się podleczył. Jak on zabije D, to nie będę miał tanka i wtedy... No tra... Kurwa, znowu mu backstabba zrobił.
A T dwa trzy jeden pięć cztery, dzień dobry, nowego słowa się nauczyłem, kondom i coś niezwykłego po dwadzieścia dwa czy normalnie.
E... E... <laughs> Kondom. Nie dałeś słowa kondom? No come on, ile on go może backstabować? Po dwudziestej drugiej prawdopodobnie Diablo włączę, tak mi się wydaje, bo mówię, mnie ta beta bardzo ciekawi, no bo trzy dni tylko trwa, ja chcę wykorzystać ten czas jak najbardziej, najbardziej jak mogę. Szczególnie, że no, mówiłem już jakiś czas temu, że Diablo cztery to jest premiera, na którą chyba w tym roku, poza D L C do Elden Ringa, który nie wiadomo kiedy wyjdzie, ja czekam najbardziej. Dobra, poszło w końcu. Uff. A moment z tym wejściem na gilotynę, tak, tak, też go bardzo, w sumie ja go nie lubię. <laughs> Nie lubię go właśnie przez to, że jak chcę skipować, to muszę czekać i w tym momencie mogą mnie te szkielety zabijać i tak dalej. Tylko Bloodborne się robiło N G plus. A czy w... fajne było N G plus w Dark Souls dwa? Ja sam nie grałem na N G plus, ale wiem, że na N G plus Dark Souls dwa bossy nie tylko mają więcej H P i, i więcej biją, czyli tak jak N G plus w każdej grze praktycznie FromSoftu, tylko masz dodatkowe nowe ringi, Dark Souls trzy też to było, nie? Że były ringi plus dwa, plus trzy. Ale no, e, mają bossy, mają nowe chyba niektóre ataki, w niektórych miejscach są inne itemy i tak dalej, więc jest troszeczkę ciekawsze, e, a, a nie, że po prostu, a no okej, plus siedem, czyli przeciwnik ma plus siedemset procent H P, plus czterysta dwadzieścia trzy procent damage'u i tyle. Na, na tym to polega. <laughs> Znaczy to byłoby fajny jakiś challenge, żeby zrobić, nie wiem, N G plus siedem run level jeden, ale mech. Mech. Dobra, usiąd-, usiądniemy sobie i pójdziemy na normalnego bossa jeszcze. Eee, D L C do D S trzy przychodziłem na N G plus, bo najpierw kupiłem samą podstawkę, przyszedłem i tak sobie kliknąłem przygodę drugą. A dopiero potem była promocja na dodatki. O nie, o nie. Błąd w Matrixie? Co? Grzesznica ma przydupas piromantów, o kuźwa. No właśnie, o, o tym właśnie mówię, że Dark Souls dwa to N G plus wydaje mi się, że było najciekawiej rozwiązane. Że, że nie było takie po prostu, okej, plus milion statów do przeciwników i graj. Pokaż listę, jaki masz etap na streamie. Kurwa, znowu nie wziąłem soczków na manę. E, jak zabijemy bossa, dobra? Zabijemy bossa i... I będę w bezpiecznie-, bezpie-, bezpieczniejszym miejscu. Ała! Kurwy syn skoczył. Nie wiem, czy zbierać te konwalie, w ogóle ten. Nie wiem, czy cokolwiek będę summonować w tym runie. Chciałbym nie summonować nic, ale nie obiecuję. <laughs> Nie obiecuję. Tu nie ma nic niewidzialnego, czemu to mi kłamie? Halo, panie krabie, proszę się odpierdolić. Um, au. Umieram, prawda?
Kurwysyn. Dwa kraby. Fa- fajne, fa, fa... Inne. Nie pamiętam, gdzie ja mam iść w ogóle. Zapomniałem, gdzie tu się idzie dalej. Ech. Dobra, to jednak przed bossem pokażę listę, <laughs> gdzie jesteśmy. I sobie jeszcze też zrobię grid. sto trzydzieści trzy procent, okej, to nie jest źle. A jeśli chodzi o to, gdzie jesteśmy, e, to ja tutaj mam? To nie jest tutaj. Zapomniałem w ogóle przyciski, halo. E, lewy full screen, tutaj, cyk. Mamy tak, całe Limgrave zrobiliśmy. Zrobiliśmy to, co jest Round Table Hold, Stormveil, Limgrave Round Table, teraz robimy Liurnię. Jesteśmy dosłownie na ostatnim punkciku, robimy ten dungeon w tym momencie. No i dalej są rzeczy, nie? Do zrobienia. E, ale z tego, co widziałem, tak najwięcej, to mówiłem ostatnio, nie? Najwięcej rzeczy jest właśnie w Liurni, e, pfu, e, tak, w Liurni i w Limgrave, w, w Pogrobnie. Tak jak widać tutaj na przykład, nie? Jest, nie, nie jest napisane ile, ale trzydzieści siedem łącznie tutaj, nie? Tutaj parę, parę, też parę, parę, ale tu jest dwadzieścia osiem, a tu reszta to już są takie po dziesięć na oko, nie? Może czasem więcej, ale czasem jest też mniej. Więc będzie chyba dużo więcej e, latania po świecie, jak już skończymy Liurnię w końcu. Więc, więc no. Pokemony to na G plus ci ważniejsi bossowie w D S dwa dają duszę czterech ważniejszych bossów z D S jeden, ale nie trafił backstab. Przydałoby się też pobiegać potem po kamienie do upgrade'ów. Cztery dusze czterech ważniejszych bossów z D S jeden. W sensie jak dają cztery dusze? Jak to działa? Cztery dusze z jednego bossa? To brzmi aż, aż dziwnie. <laughs> Zawsze na jolo tutaj biegnę i wiem, że czasem powinienem poczekać, ale w większości przypadków, ała, opłaca się. Jest większa szansa, że mnie nie trafi, niż że mnie trafi. E, dobra, tu gdzieś powinna być chyba drabinka, tak? Czy ja źle pamiętam? A nie, czekaj, e, bo ja tam muszę iść do góry przecież znowu. Tylko że ja tam szedłem w niewidzialną ścianę, gdzie był boss. Okej, okej. Tu spadnę właśnie stamtąd, otworzę dźwignią, okej, dobra. Przypomniałem sobie, jak to działa. <laughs> Jak tam po wczoraj się Kolusicki. Wiesz co, mam kaca i pewnie słychać też po głosie, nie? Że ała. Że... Że mam, mam, mam eh, trochę zjechany głos. I to, to po takim kombosie, bo mówiłem na początku streamu, ja wróciłem do domu dzisiaj po piątej rano około, nie? Bo przez, przez pół, pół nocy piłem piwo i śpiewałem na karaoke. I to było takie krzyczenie na karaoke. Więc nie dość, że zazwyczaj po alkoholu ma się e, struny głosowe dość mocno nadwyrężone, to ja dodatkowo jeszcze e, no sobie śpiewałem. <laughs> Napierdolony. E, przygniły Manito, grzesznica wiedźmę, pająk smoka, żelazny król, duszę starego demona. Duszę starego króla, o kurde. Ile palców widzisz? Zero, bo żadnego nie pokazujesz. Ała, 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 please don't kill me, dziękuję. Umrzyj, nara. No słychać, że po ciężkich przeżyciach, no. Słychać, słychać. Zdaję sobie sprawę.
Okej. Dobra, i to tu było... Czekaj, bo tutaj się ten, ten, tam idzie się do niewidzialnego typa, a tu gdzieś się spada? Gdzie tu się szło? I don't remember. Tu za, za szkieletem? Tak, dobra. I siup, gitara. Dobra, i do bossa teraz. Co sądzicie o Rainbow Six Siege? Ja uwielbiam Siege'a. Ja w Siege'u mam dwa tysiące godzin chyba na ten moment. W Siege'u mam więcej godzin niż w Soulsach, to na pewno. Kiedyś grałem bardzo, bardzo dużo. Tylko że ja gram praktycznie od premiery. E, nie dosłownie od premiery, bo pierwszy dosłownie e, sezon mnie ominął. Gram od drugiego sezonu. Od tego, kiedy weszli Frost i Buck. I kiedyś grałem dość dobrze. E, w sezonie... Nie Red, Red, Red Orchid? Nie. Nie, nie, nie. W sezonie, w którym weszła Hibana i Echo, miałem diament i to była moja najwyższa ranga, czyli ogólnie najwyższa ranga w grze. I wtedy mogę powiedzieć, że wtedy grałem na dobrym poziomie, a później zaczął mój poziom... Znaczy mój poziom był cały czas dość równy, nie szedłem wyżej, podczas gdy ludzie robili się coraz lepsi. Później zacząłem w ogóle być coraz gorszy, więc no już ja strzelam, że jestem stary, <laughs> więc, więc to już nie jest ten sam refleks co kiedyś. <clears throat> Witam, a co to ranik? To jest LORE RUN. Przechodzimy wszystkie questy, słuchamy wszystkich e, rozmów, bo chcę poznać lore na własną rękę. Posłuchać, co mają N P C do, do powiedzenia, bo ja w większości questów nie dokończyłem. Miałem często tak, że zaczynałem questa, na jakimś tam stepie zatrzymywałem się i szedłem dalej, bo mi się nie chciało. A w tym runie cel jest taki, żeby zrobić wszystkie questy co do jednego. Hmm. E, wszyscy streamy z Rainbowa ja zacząłem grać e, i od dziesiątej do szesnastej grałem, no... To nie Hellmod? Nie, nie, nie. To nie Hellmod. O nie, szkie... mm, ja znowu nie wziąłem soczków na manę. Czy ja jestem, kurwa, normalny? Umrę, prawda? Okej. Jeszcze paraliż. Hehe. Fajne, fajne. Halo? Proszę, proszę mi tutaj nie lagować gry. Wolałbym mieć lepszą broń mele. No nie! Patrzyłem na szkielety, a on... Hmm. Jeśli dobrze pamiętam, on ma dość mało H P, ale... Ale są jego koledzy, kurwa, koło mnie jeszcze. Ja pierdolę. <clears throat> Wezmę chyba po pierwsze soczki na manę, po drugie weźmiemy to A O E, które tak tym plum robi i strzela. Mówiłem, aha, żebyś zmienił. Napisałeś zmienię, nie wiedziałem, co miałem zmienić. Ale dobra, teraz, teraz pamiętam. Now I remember. Trzy, trzy niech będą. I zmienimy zaklęcia. E, a może falangę wykorzystam? Zamienimy to i ja chcę to. Dobra. Kolor jest za trzydzieści złotych, a ja już za moje trzydzieści złotych kupiłem sobie <laughs> żarcie. Oj, oj. I właśnie po imprezie zostało dużo kebabów u nas, bo, bo mieliśmy kebabowy catering na imprezie, więc <laughs> jako że zostało, to co ma się zmarnować? Każdy wziął sobie na chatę po parę kebabów, więc ja mam dzisiaj w ogóle i pewnie jutro też z głowy całkowicie gotowanie, będę jeść wszystko, co, co dostałem po prostu. Czy wyślę ci kebaba pocztą? Nie wyślę, bo się zepsuje, będzie niedobry. Halo. Dobra. On ma tak mało H P aż? Are you fucking serious? Czy on... Ja nie wiem, ile on damage'u nawet dostał, ale... No nie! Weź, weź, kurwa. Potrzebuję więcej H P. Ewidentnie potrzebuję więcej H P. Bo ja, ja nie wytrzymam na takim czymś. Nie na bossie, który składa się z jednego bossa i czterech kurwa szkieletów. sto tysięcy, kebab paczkomatem. Nie, nie, nie. Znaczy, w ogóle miałem tego monstera wyłączyć. Często na przykład, ja słyszałem na przykład o, o youtuberach i streamerach i tak dalej, e, którzy nie chcą się bawić w promowanie żadnej spożywki, bo to zazwyczaj się kończy tym, że na przykład jak ktoś się czymś zatruje, to później jest, a ty kurde, zły streamerze, zły youtuberze, ty promowałeś te sneakersy, kurwa. Sneakersy, kurwa. A teraz ja się sneakersem zatrułem i siedzę na kiblu od czterech godzin. Weź kometę Azur, nie mam chyba. Chyba nie mam. Jak będzie dobry, znaczy, że nic nie zginie. Dobra, chillera, chillera, spokojne. Umrzyj, kurwiu. Dobra, umarł. Aha, jak zabiję... Czy jak zabiję jego, to od razu one umierają. Okej, on był ich nekromantą. Ja całkowicie o tym zapomniałem w fakcie. No ale dobra. Wystraszyłeś cię? Mnie tak. To trochę muszę przyznać, że mnie wystraszyłeś. Dobra, mamy też kolejny morowy cień, który też będzie do questa Guranka z kolei, nie? Guganka, jak to niektórzy z was lubią mówić. Czym zwykle gram w Diablo? Zależy, wiesz?
Musisz iść i walczyć. Osiągniesz cel. Prędzej czy później go osiągniesz, ale musisz iść do przodu, przejść, walczyć o swoje.
Tak jak pan Jaglak powiedział.